No witam Was serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Jesteśmy w tym momencie, w którym skończyłem poprzedni odcinek i z góry Was muszę niestety ale przeprosić, bo w poprzednim odcinku nie złożyłem Wam życzeń z okazji świąt. Więc mam po prostu nadzieję, że Wasze święta minęły fajnie, że bawiliście się, że pojeździście sobie. A teraz, jako że jesteśmy przed Sylwestrem, to życzę Wam, żebyście mieli fajnego i spokojnego Sylwestra. Żebyście się dobrze bawili i miło spędzili również czas z rodziną, czy tam ze znajomymi. No. Co do jakichś tam zmian, to przed chwilą dosłownie, zanim zacząłem nagrywać, kupiłem sobie dwa rozszerzenia, a mianowicie wiejską sielankę i wampiry. Tak. O, to w ogóle chyba można sprzedać. O, fajnie. I właśnie nie wiem też, czy byśmy się czasem nie przeprowadzili naszych simów. Tylko nie wiem właśnie, czy mogę nas przeprowadzić właśnie z domem. Czekajcie. Czy ja mogę tutaj? Tak, przenieść rodzinę. Bo jeśli dałoby się z domem, to zrobimy to w tym odcinku od razu. Ale wątpię. Tak szczerze. O, jest nowe miasto. A w ogóle tu jest... Da się przenieść parcelę? Nie. Chyba nie. A dobra. Najwyżej zrobimy to w następnym odcinku. Tylko kurczę, ile my będziemy mieć jeszcze tą zimę? O, już się wiosna za 2 dni zaczyna. To nawet spoko. W ogóle co wy robiliście? Czekajcie, bo jest piątek, ty pewnie nie, ty masz wolne. Pakowanie. Tobie można by było w końcu komputer chyba kupić, tak mi się wydaje. O, 500 tysięcy nowych rzeczy. Kurczę, jakie ładne. Dobra. Bo nie będę się rozkojarzać. Taki w miarę jakiś taki tańszy, ale ładny. Może taki. O, i taki. Czekajcie, czy to pasuje? A dobra, nieważne. I komputer. Kurczę, cały hajs wykorzystamy. A dobra. Były święta, trzeba było wydawać. Ty sobie rób to hakowanie. Gdzie to było? Hakowanie, tak. Trzeba awans zrobić. Drinków. Ty sobie rób to jedzenie. Tylko te drinki pasowałoby cię nauczyć. Nie dałoby się ciebie wysłać czasem gdzieś? Aha, 9. Czyli tak dwie, półtorej godziny poczekamy i pójdziemy. Zrobimy mu to, bo szkoda, żeby się chłopina marnował. A teraz to sobie, nie wiem, może poćwicz. Bo widać, że mu tutaj brakuje właśnie ćwiczeń. Ona tą trzeba ogólnie w ogóle popracować, bo ona nie dość, że ma karierę dzieci, to jeszcze trzeba jej aspiracje jakoś tam ogarniać. Ja jej pewnie nie spełnię tej aspiracji, ale... Chociaż fajnie by było coś nią robić po prostu. Oglądaj kanał komediowy czy dla dzieci mu dać? Dziecięce? No pasowałoby nim jakieś tam, wiecie, obrazy jednak namalować, no bo hajsy.
Czekaj, czy wy macie jakichś znajomych? Coś tam jest. Oczywiście ktoś dzwoni do mnie, jak nagrywam. Dobra, koniec rozmowy podczas nagrywania. Ty niby znasz tego Horacego i tego Alojzego. W ogóle nie wiem dlaczego, ale na przykład ten mod Merty na imiona, nazwiska sprawia, że dzieci nie mają na przykład, które się rodzą, nie mają nazwisk w ogóle. Więc jakbyście mieli też taki problem, to weźcie napiszcie, czy da się jakoś z tym, nie wiem, poradzić. Bo to jest trochę takie, no, dziwne. No idź się wysikaj, a nie. Technicznie to byś mogła zrobić i sobie z ojcem pograć. A ja kliknę, żeby się umyła, dobra. Czekaj, czy sobie to się już zrobiło? Nie, 75%. Chociaż ona za długo raczej nie pożyje, no ale lubi programowanie. Ty też będziesz miał urodziny dzisiaj, Jezus. Dwa dziadki. Fajnie by było sobie też zarobić na przykład jakieś pieniądze, dlatego że może któryś z dzieciaków będzie prowadziło farmę. Weszło ci coś? Nie. A, to bo mieliśmy przecież iść na tę miksologia, fajnie. A jej się pokazuje, że ma iść do pracy. Co, nauczyłeś się? Jest, masz drugi poziom, będziesz miał awans. Tylko trzeba będzie coś ci kazać ugotować. Chleb mleczny bez laktozy, dobra. Zrób to. A nie, bo to będzie się iść spać. Ta też poszła spać za niego. Dobra, sobie wyśpij się. Zresztą ona i tak jak pracuje od pierwszej do dziewiątej, to ma rozwalony tryb całego dnia. Dobra, to ty młody, nie wiem, najpierw się zdrzemnij przez chwilę. Czytaj pod kołdrą, tak się da? Liczę na awans. Chociaż nie, on nie skończył tego. Czy my nie mamy nic w lodówce, żeby sobie mogą nic wziąć? Przecież jest, weź porcję. Pieniądze przyszły do domu. Dobra, ty z automatu idź spać. Może od razu idź spać. W sumie. A ty? Zjedz. Nie wiem, co byś mogła w sumie robić. Nie wiem, ćwiczę umiejętności, sekrety wampirów. Szukaj informacji o wampirach. Ej, czy nie ma światła w tym pokoju? Nowy poziom. Tam dostała osiągnęła pierwszy poziom czego? Wampirologia. Drugi poziom? To z tego są umiejętności? Wampirologia. Nie no, spoko. Śpiewanie, malowanie. Skąd ty masz pierwszy poziom malowania? A logiki? To weź to może nie graj w gry wideo na starość. Oj, dzieci, dzieci. Dobra, może tego już wypuśćmy z pracy, bo jeszcze umrze. Dobra, nieważne. Dostał awans. Technicznie mógłbym Danuśką iść na... Co ty masz tutaj? Nie podoba mi się to. A, bo nie lubi w gry grać, zapomniałem o tym. Nie wiem. Napisz wirusa. Zajmie małe dzieci? A, myślałem, czy by Danuśką nie przejść na emeryturę, ale potem doszedłem do wniosku, że w sumie to ja teraz czasami mam co nią robić, więc co by było, jakby na przykład jeszcze pracy nie miała. Uuu.
Wampir. I brzydki. Chcę pogadać z nim. Przyjazny. Akurat dla wampirów będzie miło. Tylko się nie zasikaj przy nim. Przyjazny. Tylko co było? A, dyskutują o istnieniu wampirów. Znaczy nie lubi. Ej, akurat, jak ona jest dla kogoś niemiła, to im leci pasek do góry. A jak ona jest dla kogoś miła, <laughs> to spada. Dobra, cię wysikam, się jeszcze zasikasz przed jakimś królem, czy co? Z młody dorosły? Wygląda jak stary dziad. Ej, a może by sobie w sumie to brawa z wampirem dziecko zrobiła? To nie jest głupie. A już to poszedł. Zacham. A nie, tu jest. Może jakiś romans? Zapytaj go o gust muzyczny, może coś lubi. Jakąś symfonię Beethovena. Może pamięta. Lubi hip-hop. A weź go zapytaj, czy jest w związku. Normalnie wywiad z wampirem. Kto oglądał serial albo film widział, to niech napisze w komentarzach. Czekaj, co mi powiedział? Jest singlem. Entuzjazmuj się wampirami. Ej, wiesz co, koleś, nie marnuj prądu. Wyślij do domu. O, mamy pieniądze, możemy kibel dokończyć. No, i mniej więcej toaleta wygląda tak. Nie jest jakaś przebojowa, ale może i wystarczy. Czemu na pole wyszłaś? A wy co, znowu się boicie? Ty jesteś w sumie wyspana. Ty sobie tam ogarnij te rzeczy. Ty w sumie też mógłbyś. Może wam przejdzie do tego czasu. A matka też by mogła się wysikać. Chociaż ty sobie na razie zjedz. Dobra, trochę za szybko. To jest toaleta wolna. Młody, nie dręcz wszystkich, tylko się idź wykąp i se weź siknij. Dobra. Ej, wy w sumie też dawno z nie gadaliście. W sumie jest trochę jak wampir. Okaż czułość. Ty się tak, ty się buzujesz. Ty sobie potem nie wiem. Nie. Nie, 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 nie. Ty, jak już wstałaś, to masz wolne, nie? Tak, ty masz wolne, 3 dni. To ty robisz obraz klasyczny i zarabiasz pieniądze. Bo trzeba kuchnię powiększyć, bo jest za mała. Ty zaś, młody, idziesz sobie pograć. Ty nie gadaj z potworem. A ty kim w ogóle jesteś teraz z zawodu? Miksologiem? Ty nie chcesz, żebym był miksologiem. Sylwester. Imprezowy nastrój. Gdzie oni mają to postanowienie? To jest to? Unikaj dzieci przez 6 godzin. Tak jak do roboty pójdziesz. Ci pobiegać. Dobra. Tylko czy to będzie... Nie gadaj, że... Nie. Się zepsuło. Zatrudnij złotą rączkę. A ty malujesz tych ludzi. Myślałem, że z nią krople wody ciekną z niej. To chyba się nie zaliczyło. Nie rozmawiaj. Tylko ten ćwicz śpiewanie. Zrób postanowienie. Wybierz książkę? Rozwój umiejętności. Dobra. A ty co byś mogła zrobić? Zrób postanowienie. Zdobądź drugą połówkę. Aby wypełnić to postanowienie, należy w ciągu tygodnia znaleźć chłopaka albo dziewczynę. Dobra. To weźmy może tego Gacha. A ty, jak nie masz co robić, To napraw. A ty jak nie masz co robić, to weź to nie wiem. Wypoleruj. O, przyszedł. Tylko że on ma żonę. Więc to może być problem. To też się liczy flirtowanie? Czekaj, bo on nie jest twoim chłopakiem czy coś, tak? To matka jest tak potrzebna, jak nie wiem. Po prostu chodź tu. <laughs> Barbara pod prysznicem. Ej, to nie wiem, tu się... Nie chcę kolejnego dziecka. Bo to chyba chodzi o to, że on ma być jej chłopakiem, nie? Jak już wypełniliśmy to, wyścigu do domu. Po prostu dzień postanowień. A tam jak ci wyszło? Może być. A to masz tu jakiś obraz. Nie mogę tego sprzedać. Ja się chyba zsikał. Tobie też się to spełniło? Tylko ty masz aparat. Weź tego sprzedaj. No. Czekaj, trzeba tobie też wybrać jakieś postanowienie. Zrób postanowienie. Napisz książkę. Napisz książkę z gatunku dla dzieci, dobra. Moje dwa małe bachory. Czemu ty masz kupę psią w tym? A dzieciory? Za 2 dni. To się spełniło? Czy dałoby się na przykład ulepszyć? Mocny kran. O. To idziesz do pracy za 5 godzin. Dobra, to ci innym razem zrobimy to. Ja w ogóle zauważyłem, że tylko dzieciaki uwielbiają jakiś tam w mniejszym stopniu Sylwestra jest wypełnił. A ty wypełniłaś? A nie, bo ona musi książkę skończyć pisać. No tak. Sprzątnij. Wy w ogóle moglibyście tak te... Czekajcie, lekcje zrobić razem. Wydaj własnym sumptem. Moje dwa małe bachory. To sobie spędzajcie czas. To jest zabawny obraz. I weź jeszcze jeden machnij. Tam też jakaś ciężarówka idzie. Tak przedrzeźnia, nie klaska, Jezus. Te Simsy. Mnie ciekawe, jakie oni będą mieli cechy jeszcze. Czekaj, bo ty jesteś głodna. Też byś ugotowała w sumie. Ser? Gotuj ser. Tak. Skończyłaś? Jakim cudem ona, malując obraz, zdobyła drugi poziom umiejętności wychowawczych? Ona tymi dziećmi się nawet nie zajmuje. One same sobą się zajmują. Tak, oczywiście jemu też się nie pokazuje, żeby szedł do pracy. Ty, jaki ładny. Ale sprzedaj. No to bieda Danuśka, ile zostało? I ty jeszcze pożyjesz. To takie smutne. Zapomniane urodziny. Ty jeszcze śpi. A ty dziecior, Jezus Maria. Denerwuje, zdrzemnij się. Nie wiem, ta rodzina ma jakiś senny problem, tak mi się wydaje. Jest wiosna. Nastała wiosna. A te dzieci no się budzą, jakby... Ja najpewniej to wyciąłem w nagrywaniu, ale Boże, one co chwila ino wstawały z tego łóżka i szły spać z powrotem. No normalnie masakra.
Co? Jak utrzymać neutralność emocji? Sim pozostaje pogodny przez 48 simowych godzin z rzędu. Okej. Cieszę się, że wypełniłem jakieś osiągnięcie, o którym nawet nie wiedziałem, że istnieje. Czy możesz tu pobiegać, czy co? Lep bałwana. O kurde, faktycznie zapomniałem o tym. Lep bałwana z... Nie da się z dziećmi? Działania, utwórz grupę tak, ze swoimi dziećmi. Lep bałwana razem, Jezus, tak. O co poszło? To jest matką bałwana, ale co to było? Się tak tepnął. Co to przejść nie możesz? Co cieszysz się? Co zjedz coś. Fajne. Czy tutaj coś jest w tej lodówce? No. Aha, nic nie ma. Wiesz co? Czekaj, czekaj. Twój stary jest ok? Jest ok. To niech on coś ugotuje. Coś takiego normalnego. Mięsna zapiekanka, wiejska zapiekanka z niby mięsem. O, to zrobię. Kurczę, jakie fajne potrawy doszły. A tobie, kobito, robimy to. Nowy śnieżny przyjaciel. Fajnie, że w ogóle w pierwszy dzień wiosny zrobili sobie bałwana. Zresztą stopnieje za chwilę. Tak, i to włóż. Może jeszcze coś jednego ugotuj, bo... Ojeju, dziewczyno. Kazać im coś zrobić, to jeszcze mam problem. Ty taka wkurzona jesteś. Czemu ona nie chce tego robić? O, przyjaźnią się teraz. Fajnie. Wiesz co, ja zauważyłem, że na te wszystkie choroby w Simsach nawet nie trzeba za bardzo jakiś lekarz używać. Wystarczy tylko, że oni się przeleżą i to wystarczy. Albo wezmą jakiś gorący prysznic. No i przyroda wraca do życia. Boże, jak ja uwielbiam, jak nagrywam, jak ktoś mi do pokoju wchodzi. Już drugi raz. Najpierw dzwoniła matka, teraz ojciec wchodzi do pokoju. Ci ludzie tam dziwnie wyglądają, jak tak łażą. Tacy malutcy. Zamów dowóz? O, zamówcie pizzę. Takie coś, nie wiem, kliknąłem byle co. To jest ten Ambroży chyba. To jest ten? To jest ten Ambroży? Biorę go pod uwagę. To też jakaś taka, nie wiem, kąpiel z bąbelkami. Może to cię odstresuje. On jest zadowolony, on se chodzi i ma wywalone. Weź pizzę, no. I sobie, nie wiem, idź pobiegaj. Jest tak ciepło. Oczywiście w bokserkach. No, też rozbawiona, już jej przeszło. Obawa przed ciemnością. Mogliby się już postarzyć, bo chcę wiedzieć, jakie będziecie mieć cechy. Czy my w ogóle mamy tort, żeby im zrobić urodziny? Weź coś jeszcze. Czemu? Niepewna uczuć. Kogo ty nie jesteś pewna uczuć? Ty nie masz nikogo. Masz tego fake chłopaka. Ona ją nazywa Orphan?
Bo orphan to po angielsku jest sierota. Przeglądaj Simspedia. O, ty kiedy idziesz do pracy? Nie gadajcie, że ona dzisiaj do pracy miała iść. A nie, ona za 4 godziny idzie do pracy. Hej, weź ty może czekaj. Jak ty jesteś już tutaj, no. Weź mi to łóżko opryskaj. Od razu. Fascynujące fakty. To chociaż tu się zdrzemnij. Obawa przed pracą bez perspektywy, obawa przed śmiercią. Ty masz takie obawy? Nie, ona nie ma żadnych obaw. Ile ci brakuje tej logiki? Niewiele. Nie chcę się tego święta obchodzić. Bo jutro idziesz do pracy i masz awans dostać. Dziełcha młoda, nie przeszkadzaj matce, do szkoły zaraz idziesz. Już za chwilę urodzinki, urodzinki. To dziadek jak wstanie, to wam zrobi torta. Uczcie się pilnie. Dobra, to ty zrobisz sobie tort dla swoich dzieci. Może teraz czarny, bo wcześniej był biały cały czas. Teraz idź spać, umrzesz wcześniej. Kurczę, nam się finansowo dobrze powodzi. To może od razu jak dzieci wrócą ze szkoły, to im zrobimy urodziny. Nasze szkraby wróciły. Dobra, robimy im urodzinki na szybko. Czekaj, był chyba pierwszy, nie? A zresztą to nie ma znaczenia. Aspiracja, co by ci tutaj dać? Wiedza? Nie. Czekaj, bo jaką miał cechę wcześniej? Śmiały. To może popularność w sumie. Dowcipniś? Może dowcipnisia mu weźmę. A druga cecha jest? Niechlujny. No to pasuje. Czekajcie. Dodaj świeczki urodzinowe. Teraz ty. Ej, ty miałeś tu przyjść. <laughs> Jesteś go pieprze. Dobra, to zróbmy na odwrót. Twoją cechą jest żarłok i miłośniczka kotów. Kurczę, trudne. Ale już mamy jednego kucharza, więc może teraz to zróbmy. Dobra, że się zmieni. Widać, że oboje odziedziczyliście nos po mamie. Dobra, to my ich tak ja ich teraz przebiorę, a potem sobie ich porównamy. Dobra, można powiedzieć, że chyba skończyłem. I mam jedno takie ważne pytanie. Czy on nie miał czasem fioletowych oczu? Bo teraz ma brązowe. Nie wiem. On wygląda tak. Tutaj stroje ma mniej więcej takie. O. Tutaj nie wiedziałem, jaki daj mu strój, ale ma tutaj takie liski. I właśnie nasza tutaj Dobrawa też ma tutaj liska, więc doszedłem do wniosku, że jak są bliźniaki, to niech mają jakieś coś podobnego do siebie.
W tę fryzurę jej chyba zostawię, a resztę strojów mam mniej więcej takie. Tak, jeśli miałbym powiedzieć, które jest najmniej podobne do Brawy, no, do Brawy, <laughs> do Danuty i do Władzi, to powiedziałbym chyba, że jednak, chyba jednak właśnie Dobrawa. Bo na przykład może ten nos i usta, może tutaj kształt oczu ma taki sam jak matka, ale resztę ma chyba inną kompletnie. Bo na przykład matka, no widać, że to jest ten taki podbródek, takie mocniejsze rysy twarzy. I właśnie no, to chyba jednak Dobrawa będzie naszą dziedziczką. Tak mi się wydaje. No i cóż, no, kolejny dzień za nami, kolejna grupa wiekowa za nami. Ja będę się z wami już żegnać. W następnym odcinku najprawdopodobniej zmienimy miejsce zamieszkania, a dokładniej miasto. I możliwe, że na 99% też dom. Nie wiem, ja bym im trochę inny dom wybudował niż ten, albo po prostu ten przerobił bardziej. Więc do zobaczenia i nara!